Cześć smoki, moki, witajcie. Dzisiaj kolejny filmik o Irlandii. A wiem, że przy panującym, szalejącym koronawirusie może nie wszyscy będą myśleć o rzeczach takich jak otwieranie konta w Irlandii, o czym właśnie dzisiaj chciałam z wami porozmawiać, natomiast wiem, że ten filmik może się przydać komuś po prostu w przyszłości. Więc ja w tym filmiku chcę wam powiedzieć to, co ja wiem, to, czego się dowiedziałam, to, co sprawdziłam w internecie. Pewne rzeczy mogą się oczywiście różnić w zależności od tego, w którym banku chcecie otworzyć konto. Natomiast ja powiem na tyle, na ile oczywiście wiem i na tyle, na ile się dowiedziałam. Więc jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam Was do oglądania na film. Zanim zaczniemy mówić o otwieraniu konta w Irlandii, to pamiętajcie o tym, żeby kliknąć przycisk subskrybuj i dzwoneczek, ponieważ dzięki temu będziecie na bieżąco z moimi filmami, a filmy pojawiają się 2 razy w tygodniu. Więc tak, pierwszą rzeczą jest to, że żeby otworzyć konto w ogóle w banku w Irlandii, potrzebny jest przede wszystkim potrzebny adres. Trzeba mieć, to jest troszkę błędne koło, ponieważ potrzebny jest adres i potrzebny jest numer PPS. Żeby mieć numer PPS, potrzeba mieć adresu i pracy. Żeby mieć pracę, potrzeba mieć konto w banku, a żeby mieć konto w banku, to trzeba mieć adres i PPS. Więc troszkę błędne koło, ale to się da załatwić. To jest wszystko do zrobienia. Najważniejszy jest proof of address. Proof of address, czyli poświadczenie tego, że mieszkacie w Irlandii. To może być dowolny list wysłany na wasz adres. Najlepiej, jeżeli jest to list typu śmieci, internet, cokolwiek w tym stylu. Taki bardziej oficjalny. Natomiast słyszałam również o takich osobach, które sobie wysłały same list po prostu na poczcie i przyszły z takim poświadczeniem i to też zadziałało. Nie wiem, czy zadziała w każdym banku, wiem, że takie coś słyszałam po prostu, także jest taka opcja. Natomiast mówię, natomiast najlepsze po prostu to poświadczenia adresu jest albo właśnie śmieci, albo internet, albo gaz, prąd i tak dalej, coś takiego, co przyszło po prostu do Was z zewnątrz. No i oczywiście jest potrzebny numer PPS. Więc to jest potrzebne, żeby otworzyć w ogóle konto w Irlandii, żeby w ogóle mieć konto w Irlandii. Teraz dla zainteresowanych to oczywiście może się różnić w momencie, jeżeli będziecie oglądać ten film na przykład za kilka lat, to może się ta sytuacja troszeczkę różnić, natomiast ja wypisałam sobie banki w Irlandii, jakie są na ten moment. Nie liczyłam jakichś takich parabanków, jakichś takich malutkich w ogóle oddzielików. Największe banki, jakie są, to jest Ulster Bank, Bank of Ireland, AIB, KBC, Credit Union, o którym powiem za chwilkę, i Citibank. Citibanku powiem szczerze, że nie widziałam. W Waterford przynajmniej nie widziałam. Może jest w Dublinie, w Cork. W Waterford Citibanku nie widziałam. Całą resztę i owszem. Co do Credit Union. Credit Union jest to bank, natomiast nie jest to bank w takim rozumieniu jak my rozumiemy bank. Ponieważ można tam oszczędzać pieniądze, można tam wpłacać pieniądze, można wypłacać pieniądze, natomiast jest to bank, który nie ma kart bankomatowych, który nie ma bankomatów. Przede wszystkim jest to konto oszczędnościowe. Można pożyczyć stamtąd pieniądze i to jest tak jakby takie społeczne oszczędzanie pieniędzy. Że po prostu to nie jest taki bank, który ma zarabiać na tym, że jest bankiem, tylko to jest taki bank jakby dla społeczności. Natomiast mówię, no jest to również opcja otworzenia konta w banku tam. Natomiast wypłaty stamtąd są w ten sposób, że trzeba się udać do placówki i po prostu wypłacić pieniądze w placówce, ponieważ nie mają ani kart bankomatowych, ani bankomatów. Natomiast cała reszta tych banków jak najbardziej karty bankomatowe i tak dalej wszystko mają. Kolejną rzeczą jest to, że przelewy, generalnie przelewy w Irlandii nie kosztują. Niezależnie gdzie się wysyła pieniądze. Znaczy oczywiście jeżeli wysyła się za granicę, to wtedy kosztują, to wiadomo, ale jeżeli wysyłamy w ramach z konta na konto, to taki przelew po prostu nas nie kosztuje. Wypłaty z bankomatów kosztują, jeżeli wypłacamy w bankomacie nie naszej placówki. Jeżeli mamy bank, tak jak na przykład my jesteśmy w KBC i teraz KBC jest bankiem bez bankomatów. I oznacza to dokładnie tyle, że jeżeli wypłacamy pieniądze w jakimkolwiek bankomacie, to po prostu musimy zapłacić za przelew. Tam za wypłatę, za nie wiem, 30 centów czy 15 centów, coś takiego. To nie są duże pieniądze, ale w przeciągu tych 3 miesięcy, kiedy się jest ten miesiąc, ten okres rozliczeniowy, no to się z tego zbiera. To tam zazwyczaj mamy jakieś tam 4-5 euro za wypłatę z bankomatów. Natomiast jeżeli macie bank, który ma placówki, to zazwyczaj wypłaty z placówki, jeżeli na przykład macie bank w banku FIB, to wypłata z placówki EIB nie kosztuje. Natomiast z innego oczywiście to już wtedy trzeba zapłacić. Jest również coś takiego w Irlandii jak cashback. Cashback jest to wypłata pieniędzy w kasie sklepu. Nie każdy sklep ma coś takiego, to trzeba się zapytać. Nie jestem pewna, czy czasem nie trzeba zrobić jakiejś transakcji, w sensie, że trzeba coś kupić, nawet coś małego i dopiero wtedy można zrobić cashback. Cashback też jest do konkretnej kwoty, to też mam wrażenie w zależności od sklepu. To też jest tak, że to zależy po prostu, zależy ile chcecie wypłacić. Natomiast na przykład w naszym banku w KBC właśnie w związku z tym, że nie ma bankomatów, to cashback jest za darmo. Normalnie cashback kosztuje też jakieś tam małe grosze, to nie są jakieś duże pieniądze, ale jeżeli będziemy robić to często, a kosztuje, no to wiadomo, że tego typu transakcje po prostu nam się skumulują I niestety, ale będziemy musieli zapłacić po okresie rozliczeniowym. Co do przelewów jeszcze. Przelewy, tak jak mówiłam, są za darmo. Jak chodzi o przelew, w jaki sposób się robi się przelew, to wszystko zależy od banku. To znaczy, w AIB na przykład mieliśmy do przelewów, przelew się robiło z konta, ze strony internetowej i był taki kalkulatorek, do którego się wkładało kartę i trzeba było postępować zgodnie z instrukcjami na tym kalkulatorku. Także tak wyglądały przelewy w AIB. W KBC jest aplikacja w telefonie. W KBC jest aplikacja w telefonie. Oczywiście można korzystać ze strony internetowej, ale jest to dużo bardziej upierdliwe, wierzcie mi. Więc po prostu robi się przelew przez aplikację. Także można robić w ten sposób, można robić przez stronę internetową. To też w zależności od tego właśnie po prostu, co dany bank oferuje, tak? Czy ma aplikację, czy nie ma aplikacji, czy tak jak w AIB ma kalkulatorek do karty, żeby zrobić przelew, czy nie. Konto w banku zazwyczaj kosztuje 5-6 euro za 3 miesiące. Są takie konta, to trzeba trafić na promocję, oczywiście trzeba wiedzieć, żeby o takie konto prosić, że na przykład jeżeli będę miała przychodzących przelewów w przeciągu miesiąca za minimum 2000 euro na przykład, to wtedy konto jest za darmo. Ale no my tutaj nie mogliśmy się na coś takiego zdecydować, więc my po prostu co 3 miesiące płacimy za konto 6 euro. Właściwie za dwa konta, czyli łącznie 12. Zaraz wam powiem, dlaczego dwa konta. Mamy dwa konta, dlatego że w Irlandii nie ma czegoś takiego jak subkonto. W Polsce wiem, że nie każdy bank oczywiście ma, są takie banki, gdzie można sobie samemu zrobić tam 50 subkont. Są takie banki, gdzie można otworzyć po prostu subkonto, że jak ja w mBanku mam konto główne i oprócz tego mam tam 2 albo 3 konta otwarte o innym rachunku, ale nie płacę za to nic, bo nie mam do niego do tych kont karty. Natomiast niestety, ale tutaj jest tak, że płaci się i za konto, i za kartę. No to zapomniałam Wam powiedzieć. Więc my, żeby otworzyć, nie mogliśmy otworzyć subkonta, więc zrobiliśmy po prostu dwa konta. Jedno, na które przychodzą wypłaty, a drugie, na którym mamy pieniądze takie na życie. To otworzyliśmy po prostu drugie konto i tam kartę do tego konta po prostu nie używamy. Więc po prostu musieliśmy zrobić w ten sposób, więc jakby płacimy opłatę za to drugie konto, za pierwsze konto, a za pierwsze konto płacimy tylko za kartę bankomatową. Nie ma również czegoś takiego jak lokaty. Irlandczycy nie mają pojęcia, co to jest lokata.
Wiem, że są ludzie, którzy mieli w Polsce lokaty i potem mieli problem z tym, że na przykład pieniądze z lokaty mieli przelewać i tak dalej. Wiem, że mama Doriska chyba coś o tym w ogóle mówiła przy kupnie domu. Także oni lokat nie mają. U nich funkcjonuje coś takiego jak regular saver, czyli regularne oszczędzanie. Teraz to regularne oszczędzanie polega na tym, że deklarujemy się, że będziemy przelewać na dane konto, nie wiem, 5, 10, 15 euro na tydzień, na miesiąc i tak dalej. I oni wiedzą, że te pieniądze będą wpływać. I na przykład na koniec roku, tak jak w naszym banku, dostajemy po prostu jakąś tam kwotę w zależności od tego, ile tych pieniędzy po prostu oszczędziliśmy. Tak samo na przykład w Credit Union można się zadeklarować, że będziemy przelewać co tydzień nawet 5 euro. Ale warto, ponieważ dzięki temu potem można dostać kredyt. Dużo łatwiej w Credit Union dostać kredyt niż w banku. Właśnie na podstawie oszczędności. Więc warto po prostu sobie otworzyć konto w Credit Union, nawet jeżeli macie konto w banku, to otworzyć sobie konto w Credit Union po to, żeby po prostu oszczędzać pieniądze, ponieważ potem, jeżeli potrzebujecie kredyt, na przykład tak jak w naszym przypadku, my chcieliśmy kredyt na auto i w banku byśmy tego kredytu po prostu nie dostali. A w Credit Union dostaliśmy bez problemu, ponieważ oszczędzaliśmy przez określony okres czasu, tam oni chcieli chyba 3 miesiące, żebyśmy sobie przez 3 miesiące oszczędzali tyle pieniędzy, ile będziemy płacić raty kredytu. Więc jest to naprawdę fajna, fajna opcja. No i ostatnia rzecz, jak chodzi o banki, to jest to, że bank co 3 miesiące wysyła tak zwany bank statement, czyli oświadczenie bankowe, czyli zestawienie wszystkich transakcji, które mieliśmy na swoim koncie. Czasem jest to mały plik, czasem jest to grubszy plik, w zależności od tego, ile tych transakcji po prostu mieliśmy. I te bank statement jest potrzebne, to tego nie wyrzucajcie absolutnie. To są pieniądze, to są kartki, które są nam potrzebne do tego, żeby, jeżeli chcemy wziąć właśnie kredyt, jeżeli chcemy gdzieś złożyć różne urzędy, dokumenty w różnych miejscach, oni sobie życzą po prostu bank statement. I w tym momencie właśnie tego typu kartki są nam po prostu przydatne. Oczywiście można zrobić screena z komputera, ale dzięki temu można po prostu sobie zkserować czy zeskanować to, co potrzebujemy. Także mniej więcej tak wygląda bankowość w Irlandii. Oczywiście mogłam coś pominąć. Jeżeli coś pominęłam, piszcie w komentarzach, bo to jest zawsze przydatne. Także jeżeli ktokolwiek ogląda ten film, to zapraszam również do sekcji komentarzy, żeby zobaczyć, czy może ja o czymś zapomniałam, bo mogłam o czymś zapomnieć. Także bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie o łapkach w górę, o subskrypcjach. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia następnym razem. Pa!